Ledwo co do gry trafił nowy sezon trzeci Super, a my już otrzymaliśmy wyciek motywu nowego sezonu czwartego, mamy potwierdzenia co do kolejnego mini sezonu drugiego i wiemy, kiedy trafi, co tam będzie i jak będzie wyglądał, mamy nawet itemy, jakie trafią w nowym sezonie czwartym, a poza tym jak co dzień mamy ogrom wycieków. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i sam nie spodziewałem się, że 2 dni po nowym sezonie nagram dla was film o kolejnych sezonach, ale zanim one, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za 500 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. Dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, bo jest tego naprawdę ogrom, a najważniejsze jest to, że właśnie do neta wyciekła informacja na temat kolejnego już sezonu i jest ich naprawdę ogrom, a nawet i wyciekły informacje na temat jeszcze kolejnego sezonu. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się, ja też jestem w szoku, lecz zanim przejdziemy sobie do tych informacji, mam dla was kilka bieżących nowości, a pierwszą taką jest przykładowo nowy medalion, jaki niebawem ma zostać dodany do gry. Cały ten temat został nam podany przez dokładnie tego leakera tutaj, który napisał nam, że do gry nadchodzi nowy medalion o nazwie Fall Medallion, który ma jedno bardzo proste i dla niektórych kluczowe zadanie, czyli chronić będzie nas od upadku z wysokości na wyspie. Poza tym nic więcej nie będzie robił ten przedmiot, ale przyda się on dla dwóch typów graczy. Pierwsi to ci, którzy lubią się budować i cały czas przyjmują HG, a drugi typ to gracze, którzy lubią robić skybase, bo posiadanie takiego medalionu macie jeden slot więcej. Na obecny moment nie jestem w stanie wam wskazać dnia jego trafienia do gry, ale lada moment zostanie on pewnie wydany, więc wyczekujcie, bo przez ten sezon Fortnite naprawdę zasypie nas kozackimi nowościami, zmianami, a nawet i wydarzeniami, które będą na żywo. Jak już mówimy tutaj o takich właśnie zmianach w rozgrywce, to mam dla was jeszcze jedną ostatnią już rzecz, a mianowicie do neta wyciekła lista wszystkich wspomagań, jakie będą dostępne na wyspie obecnego sezonu i niektórych jeszcze nie ma w grze. To właśnie teraz w tle macie widoczną tą listę i jak sami widzicie, jest tego naprawdę sporo i niektóre z nich już są dostępne w grze, a niektóre będą trafiały dopiero po kolejnych aktualizacjach, tak jak ten nowy medalion, więc wyczekujcie jakiejś nadchodzącej aktualizacji. Tak jeszcze dodam, że kolejna aktualizacja, z tego co mi się wydaje, ma trafić do gry jakoś 16 czerwca czy coś takiego, więc lada moment aktualizacja też już będzie w grze i jak zawsze doda nam ona ogrom nowości. No dobra widzowie, ale przejdźmy już do tematu, dla którego przyszliście na ten dzisiejszy film, czyli kolejny sezon, a nawet jeszcze następny, bo tak niestety, ale do neta już wyciekły informacje w ich temacie, a topowi leakerzy już wstawili takie filmy, które widzicie w tle, na swoje kanały społecznościowe. Na początku zaczniemy sobie od tematu następnego sezonu czwartego, bo jest on w pierwszej kolejności po tym sezonie, a wycieki w jego temacie, co ciekawe, nie zaczęły pojawiać się w tym sezonie teraz, tylko jeszcze w trakcie trwania poprzedniego sezonu Star Warsów. Jakoś zaraz po jego starcie w necie pojawiło się ogrom wycieków dotyczących nowości Fortnite'a na następne miesiące i był tam też kolejny sezon czwarty rozdziału szóstego i według tamtego wycieku miał być to sezon o motywie inwazji robalów lub kosmitów, ale nikt nie brał tego na serio.
Zaraz po starcie tego sezonu troszeczkę się to zmieniło, ponieważ na nowej lokacji na wyspie w tym sezonie pojawił się taki plakat, który przedstawiał nam pączka oraz robaki i te dwie rzeczy będą nawiązywały do po pierwsze sezonu czwartego oraz po drugie do kolejnego mini sezonu drugiego. Zaraz po tym do neta zaczęły spływać kolejne informacje w jego temacie i taki cały zbiór zrobił nam Hypex, który w pierwszej kolejności dał znać, że motyw kolejnego sezonu czwartego to inwazja kosmitów lub robali, więc jest to już motyw potwierdzony. Dalej dowiadujemy się, że w trakcie jego trwania będzie dostępny event na żywo, co również podobno jest pewne, a dodatkowo sezon ten ma mieć aż 6 dużych aktualizacji, co oznacza, że będzie to jeden z najdłuższych sezonów tego rozdziału i potrwa od 8 sierpnia do początku listopada. Co też ciekawe, wyciekły nawet przedmioty, jakie będą dostępne na wyspie w tym nowym sezonie czwartym i mamy tam otrzymać super launchpada, który prawdopodobnie wyżej będzie nas wybijał oraz drugi item to rękawica robali czy coś na podobiznę tego. To tutaj to wszystkie znane nam informacje na temat kolejnego sezonu, jaki zostanie wprowadzony do gry i sam osobiście jestem w szoku, że ledwo otrzymaliśmy sezon związany z superbohaterami, a już wiemy, co będzie w kolejnym sezonie, jaki trafi ogólnie do gry. Pamiętajcie, co chciałbym tutaj mocno podkreślić, że wycieki te jeszcze są wstępnymi informacjami na temat kolejnego sezonu i w jego temacie może się jeszcze sporo zmienić, ale na teraz to, co wam powiedziałem, to pewne informacje co do nowego sezonu. Ale spokojnie, bo chwilkę temu powiedziałem wam, że do neta wyciekły jeszcze informacje na temat kolejnego minisezonu i tak samo musimy wrócić sobie do wycieku z poprzedniego sezonu Star Warsów, bo poza informacjami na temat sezonu czwartego były tam informacje o minisezonie drugim. Zaraz po sezonie inwazji robali czy tam kosmitów, nie mam pojęcia, do gry według wycieku miał trafić sezon poświęcony w 100% Simpsonom i dla tych, co nie wiedzą, to jest to amerykański serial animowany, którego na pewno raz oglądaliście albo po prostu o nim gdzieś słyszeliście. W każdym razie teraz musimy przejść sobie do tego plakatu, o którym mówiłem wam chwilkę temu i były na nim właśnie robaki i pączek i właśnie ten pączek jest nawiązaniem do Simpsonów, ponieważ jest to ulubiona przekąska jednej z tamtych postaci. Według informacji od leakerów kolejny mini-sezon drugi ma być właśnie o takiej tematyce Simpsonów i na teraz jest to niemalże pewne, ale pewnie powiecie, że jest to tylko plakat na wyspie i widzowie, może jest to tylko plakat, ale Fortnite właśnie lubi w taki sposób zdradzać nam nowości, jakie trafią później do gry. W tym temacie mamy nawet krótki opis, co będzie nas czekało w tym kolejnym sezonie i temat ten został podany przez tego leakera i napisał, że sezon Simpsonów ma być znów mini sezonem, co oznacza, że będzie on trwał jakoś 4 tygodnie do grudnia. Dalej w wycieku od tej samej osoby dowiadujemy się, że mapa w tym sezonie ma być mała i ma mieć rozmiar wyspy na trybie reaktywacja i co najciekawsze, mapa tego sezonu to prawdopodobnie miasto Springfield, czyli właśnie miasteczko z tego animowanego serialu. Leaker ten dodatkowo daje znać, że Fortnite niedawno testowało coś takiego jak mini Battle Royale, w którym gracze graliby zwykłą grę na małej wyspie, taki jak przykładowo ta reaktywacja, lecz w tym wypadku byłoby to właśnie takie duże miasto prosto z tego serialu. I spokojnie kochani, miasto to jest naprawdę ogromne i to ogromne, więc na pewno rozgrywka będzie podobna do tego, co jest teraz, ale jak to wszystko będzie wyglądało i co tam będzie się działo, tego na teraz jeszcze nie jestem w stanie wam tutaj powiedzieć.
No i widzowie, wszystko spoko, wszystko fajnie, ale jest to dość zaskakujące, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale na tym samym wycieku, który potwierdził się co do obecnego sezonu i po części już potwierdza nam to, co będzie w kolejnym, jak i następnym sezonie, były też informacje o rozdziale 7. Między innymi były tam informacje, że jednym z pierwszych jego sezonów ma być sezon o motywie mitologii nordyckiej czy coś w tym stylu, a żeby to było mało, były tam nawet informacje, że w rozdziale 7 też będzie mini sezon drugi po pierwszych dwóch sezonach. Tutaj możecie to zobaczyć i jak widzicie, były tam informacje, że kolejny mini sezon w rozdziale 7 będzie o motywie symbiotów Marvela, tak więc zapowiada się naprawdę grubo, a dodatkowo były tam też informacje, że będzie więcej eventów na żywo oraz ogólnie więcej koncertów. Patrząc na to, że teraz otrzymaliśmy ostatnio wielki event, a w tym sezonie z tego samego wycieku też były informacje, że będzie jakiś event na żywo, można spokojnie powiedzieć, że wyciek ten może być bardziej niż pewny, ale na pewno nie tak na odległy czas. Fortnite zapewne zmieni troszeczkę niektóre rzeczy i wprowadzą coś w innej kolejności albo coś po prostu zmienią, więc nie bierzcie tych rzeczy tak na 100%, ale co do tych dwóch następnych sezonów tego rozdziału, to raczej wszystko jest już pewne. Ja sam osobiście najbardziej cieszę się z informacji na temat wielkich wydarzeń, ponieważ widzowie, w tym sezonie teraz do gry ma zostać wprowadzone kolejne wydarzenie na żywo i niestety w jego wypadku nie wiemy, czy będzie to duże czy małe, ale już w tym kolejnym sezonie raczej na pewno będzie większe wydarzenie. Spodziewajcie się, że po jakiejś kolejnej aktualizacji, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a, tematy te będą się po kolei potwierdzały, więc obecnie musimy poczekać sobie na potwierdzenie tych wycieków teraz oraz na kolejne informacje, jakie ogólnie się pojawią. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat bieżących nowości i też nadchodzących kolejnych sezonów, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w ich temacie, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz nowości, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!